Spoglądając w niebo, wypatrujemy latawców, a wiemy, że samochód bez paliwa nie pojedzie, tak jak i latawce bez wiatru niestety też nie polecą. No, y, aura pogodowa w tym roku jest dla nas wyjątkowo łaskawa, a wręcz niełaskawa. Uchroniła nas do tej pory przed deszczem, ale niestety nie dała nam żadnego wiatru, a to wiąże się z tym, szanowni państwo, że będzie nam bardzo trudno dzisiaj pokolorować niebo nad Mierzeją Wiślaną, aczkolwiek wszyscy pasjonaci latawców, którzy przybyli do gminy Sztutowo, aby bawić się razem z nami, będą robili wszystko, aby to uczynić i aby przynajmniej kilka latawców pojawiło się na naszym niebie. A my tymczasem, szanowni państwo, zapraszamy państwa bardzo serdecznie do wzięcia udziału w atrakcjach towarzyszących. Jak państwo widzicie, tutaj pod tym namiotem czekają na was nasze animatorki. Tutaj malujemy twarze, tutaj zapraszamy was na warsztaty balonowe. Tutaj również wszystkie dziewczynki mogą sobie zrobić pamiątkowe, piękne, kolorowe warkoczyki. Z kolei w stoliczku obok tworzymy autorskie przypinki. To wy jesteście autorami tych właśnie przypinek, które na pamiątkę będziecie mogli zabrać ze sobą do domu, właśnie na pamiątkę dzisiejszego spotkania. Pierwszy fruwający labubu, szanowni państwo, na naszej plaży dzisiejszego przedpołudnia. Tata siłą swoich mięśni i biegu napędza ten oto latawiec, który powstał podczas naszych warsztatów. Warsztaty latawcowe odbywają się, drodzy państwo, w czerwonym namiocie Fundacji Strefa Mocy. Tam nasze urocze animatorki czekają na was. Tam możecie stworzyć swój autorski latawiec z ulubioną postacią bajkową, tak jak to uczyniła nasza koleżanka, rysując wspaniałego labubu, który już w tej chwili unosi się w powietrzu. Jeżeli nie macie planów na niedzielne przed i popołudnie, zapraszamy serdecznie na plażę do Kątów Rybackich. U nas ma nie padać.
Inka! O. Już się nabiegał. Za krótko miał. Jakby się podniósł jeszcze trochę wyżej, to może by się podniósł.
Buried in the snow, California gold. You found the light in me, had a
Well, the night has come. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me.
Musi pan nagrywać, jak dzieci przyjdą, bo na razie to nie ma co.
Oh, stand, stand by Stand just as long as you stand, stand by.
Czasami trzeba zdradzać.
Tak, żeby być
To jest łza i jeden
Wiatru Kąty Rybackie. Puścimy wam troszeczkę rozgrzewającej muzyki, abyście... Oczywiście z minuty na minutę będziemy próbowali wzbić nasze latawce w powietrze, chociaż przy tej ilości wiatru, która jest dzisiaj, jak się z pewnością Państwo domyślacie, nie będzie to wcale proste.
Ale popatrz, wszedłeś w kolejkę, bo jest kolejka, to kolejny biegnie, a ty tak nagle ciach. Nie. A ty właśnie wbiłeś się na pierwszego. Jak się wpychasz do kolejki, to Tak.
Jak w markecie, nie? Ja mam tylko dwie rzeczy.
'Cause we'll never be wrong together.
Żadnego wiatru.
Together. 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 'Cause we'll never be wrong together.
I przedstawiamy się, aby wszyscy wiedzieli, skąd jesteście, jak macie na imionka i już za chwilę poznamy. Wiadomo, rozumiem, będziesz tutaj wspomagała dzielnie. Jak masz na imię? Mija, Mija. Wracają tutaj do nas. No i cóż, szanowni państwo, jeżeli jesteśmy gotowi, no to kochani, budujemy trzy najwyższe wieże. Czas start.
Mamy dla was oczywiście nagrody. Liczy się zabawa, determinacja i konsekwencja. Każdy dostanie nagrodę, ale no, zobaczymy, kto będzie najwyżej dzisiaj na podium, a więc kogo wieża będzie najwyższa, najstabilniejsza i wytrzyma minimum pięć sekund po zakończeniu konkursu, bo takie jest właśnie wasze zadanie. Budujemy. Przypomnę, że dobra budowla to solidny fundament, tak aby nasze wieże się nie przewracały. Dzisiaj wiatr na pewno ich nie przewróci. I za chwilę zobaczymy, z ilu klocków uda wam się taką ogromną wieżę stworzyć. Przypomnę, wczoraj w Sztutowie, dzisiaj w Kątach Rybackich. Kite Weekend dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj.
Na razie wydaje mi się, że rywalizacja wyrównana. Troszeczkę jakby Anastazja wysuwa się na prowadzenie. Na razie tamta wieża wydaje się być najwyższa. No ale niemniej jednak tutaj dwie pozostałe również z sekundy na sekundę są coraz, coraz wyższe. Zobaczymy, czy będą równie stabilne jak wysokie. A my już czekamy, kochani, na was z upominkami, nagrodami, aby nagrodzić waszą aktywność w dzisiejszym konkursie. Dzieci podają, rodzice coraz wyżej, coraz wyżej umieszczają kolejne klocki. No i zobaczymy, czy uda nam się wykorzystać wszystkie. Musimy wykorzystać wszystkie klocki. Nawet jeżeli już na górę się nie da, to gdzieś na dole budujemy solidny fundament, aby jeszcze e, zagospodarować każdy klocek, który jest na naszej plaży. E, Konkurs zakończymy w momencie, kiedy wszystkie klocki zostaną wykorzystane.
Tu z boku małe klocki dawaj, bo spadnie.
Bardzo wysokie wieże teraz jakby na,
Jeszcze wyższe!
na prowadzenie wysuwają się nasi goście z Sokołowa. Troszeczkę wieża jakby się przewraca i tak spadła. No ale oczywiście odbudowujemy, odbudowujemy. Jeszcze mamy troszeczkę czasu, jeszcze troszeczkę klocków jest.
Aha, i jedną część pan założy na drugą, tak?
Budujemy, budujemy jeszcze myślę, że kilkanaście, jeszcze kilkanaście klocków do wykorzystania. No i kochani, powolutku będziemy się zbliżali do mety.
Podwij to, no, podłóż to. To ty niżej te klocki.
Uwaga, uwaga.
I to złóż. Dobra.
Ostatnie klocki, ostatnie i odliczamy. Pięć,
Puść to, pomału.
cztery,
Odstaw to. Już odejdź, odejdź.
trzy, dwa.
Uważajcie na głowy. Wieża numer jeden. Jeszcze zrównoważnia. Uważajcie na głowy. Dobrze, dobrze. Puszczamy. Pięć, cztery. Puszczamy, nie trzymamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wygrali! Trochę się rozsypało z góry, ale mimo wszystko wieża naszej gości z Wałomina, Anastazji i jej taty oczywiście okazała się najwyższa.
O jeden stopień jakbym mniej zrobił.
Bardzo się starali, wszyscy się fantastycznie starali. Nie chodzi tu o wynik, kto wygrał, a kto przegrał. Chodzi oczywiście o to, abyście się fantastycznie bawili i integrowali w gronie rodziny. A ja do Państwa z kolejną rodzinną animacją powrócę już za kilkanaście minut.
Proszę. I dwa zestawy, proszę bardzo.
Dziękujemy.
Tata, zamienimy się. Ja chcę.
On daje naska.
Endless streams I walked alone, narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night.
Siema!
And the tenement halls.
Do you know what that's worth? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth.